No jo, siemanko, z tej strony ja, JUMAL, na znów Wojanowicach. Pewnie już wiecie, co w tym filmiku ma być, bo mówiłem, tak, mówiłem, co ma być w tym filmiku, czyli budowanie budy dla psa. I jeszcze jedną rzecz miałem wymyślić. I wymyśliłem. Pokażę wam później ją, ale, znaczy no, najpierw musimy nakarmić, znaczy pierw zrobimy budę, a później nakarmimy. Jak tamten wielki krąg został wywalony w powietrze, tam z nim będziemy musieli mieć styczności. Właśnie go zobaczyłem. Dostałem wiadomość i muszę tam coś zrobić. Więc jakby lecimy pierw z pieskiem. Robimy mu budę, to jest ten pimpek. Przeczytajmy to. Miejsce budowy budy dla psa Pimpka. Dostałem rzeczy. No fajnie, okej, ale wiecie co? Chyba lepiej pójdę pierw do chaty. Wiecie po co? Tak jest, to jest jasna sprawa. No żeby jakby... Czemu? Jakby, żeby dostać itemy. Czekajcie chwilę. By dostać itemy, które mam tutaj, wiadomo jakie to są, co nie? Siekiera i kilof. No i te ryby też mi się muszą przydać. No i to na razie jest przydatne, później wrócimy następne rzeczy wziąć. Na razie na budowę. A spokojnie wszystko zdążymy. I tak, bierzemy. Pyk, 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 pyk. No i mam cały ekwipunek zajęty, no ale spokojnie. I to się wyklepie. Dobra. Tyk. Tyk. Tyk, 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 tyk. Tyk, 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 tyk. I dobra. Dajmy tak, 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 tak. No co jeszcze dajmy? Tak, tak. No, na razie to rzeczy. Kilof, siekiera. No i chlebek. Chlebek damy po prostu <clears throat> tutaj. Dobra. O nie! Patrzcie teraz. Jeden zmarnowałem. No i co z tego? Wywalimy to. A przy okazji i tak muszę iść przed tym spać, co nie? Weźmiemy żelazo i idziemy do łóżka spać. Na początek odcinka nawet jeszcze nie zbudowałem już 2 minuty odcinku, ale pójdziemy spać na spokojnie i się obudzimy. Świece się spaliły w następnym odcinku. O nie, jednak palą się dalej. Dobra. Dobra, idziemy na dół. Będzie taki domek w drzewie, bo po prostu taką zrobiłem taki. Dobra, siema, pipek. Idziemy projektować. Dobra, ja myślę, że zrobimy tak. Pierw podłogę musimy wykopać. Kumacie. Podłogę wykopiemy chlebem. Najlepszy pomysł z mojej strony, jak dla mnie.
No bo, no czym mamy wykopać? No idealnie. I tak. Damy tak. Niebieski, niebieski, niebieski. I pode mną niebieski, tu zielony, ten, ten, ten. I na podłodze damy to. To jest dobre miejsce na budę. Trochę dalej mogłem zrobić, no dobra. No spokojnie. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. No jest gites. I teraz musimy zrobić dach. Zaraz zobaczycie. To o te drewno skopię oczywiście. Tak. Nie, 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 nie. Pomyliło mi się coś tutaj. Patrzcie teraz. O to mi chodziło. I tyk, i tyk. Wiecie, o co chodzi, nie? Tyk, tyk, tyk i tyk. I coś tu nie poszło, widzicie? Pyk, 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 pyk. Dobra, czekajcie. To jest wejście dla budy. Dobra, czekajcie. Miałem skopać to teraz, bo to niepotrzebne mi było. Dobra, i tak. Tu musiałem coś zrobić, by oprócz tego pyk, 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 pyk. No i mamy ładnie, tylko jeszcze oświetlenie tu dam, my, ok. Teraz musimy tu wejść, ale ja wiem, w jaki sposób. Drewna mamy dużo. Tak, u góry znów to samo technika. I patrzcie. Nie no dobra, to będzie słabo wyglądało. 100%. Dawaj to. Tu takie coś. Żelazo, żelazo, nie, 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 nie. Pyk. Pyk. Okej. Mamy. Okej. I teraz tu dałem tam ten, dobra. Teraz tu i tu. I tu właśnie, no właśnie. I co tu teraz damy? Jak nie, no dobra, to zostaniemy. I tak, nie, żelazo zapomniałem, do tego jego na razie nie wykorzystuję do budowania. Dobra, to zostanie, no, nie może tak zostać, no. To jest tylko światło domowe. Okej, taki buda, taka, na razie to jest początek, spokojnie. I tak, pyk.
O, ale to były schody, ale jednak zostawmy to, bo to tak o to. W ogóle dirt muszę tutaj dać. Okej. No i tak. W środku damy oczywiście coś do jedzenia, a ja mam steka, ale oczywiście to damy na jakby taką miseczkę. Pyk i pyk. I ona będzie tutaj. Tutaj będzie. I wodę damy na podwórku. Na podwórku. I ją zrobimy tutaj. Nie będzie tak centralnie w budzie, będzie koło budy. Bo po prostu, żeby miał też, jak na przykład się bawi, żeby miał szybkie dojście do, wiadomo, do picia. No. I tu mamy ładnie zrobione. No i mamy wodę. Ok. Niektóre już rzeczy możemy chować, na przykład takie to, to, no i jeszcze nie wszystkiego. I tak. To spokojnie jeszcze damy tu, żeby miał. To mamy jeszcze dwa. To tył jeszcze ten. Albo nie, jeszcze jakiś teren. O tu i o tu. No i mi się to podoba. Mi się podoba. Dobra, niepotrzebne już rzeczy takie jak to, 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 to. Odstawiamy do shulkera. Shulker wykopiemy i damy go do skrzyni. I tą tabliczkę też weźmiemy i damy ją do skrzyni teraz. I to jest twój domek, Pimpek. Pimpek. Chodź. Chodź. On chce ostatnio ryby. To jest druga misja. Muszę mu załatwić zaparzone ryby, jak nie mam węgla. Bo po prostu nie idę do kopalni zbierać węgla. Stary. Muszę mu spalone ryby załatwić. Na razie widziałam tylko tą rakietę, co przeleciała z emeraldem u góry. Coś mi to świadczy, ale jeszcze wam nie będę mówił. Właśnie on jest głodny, widzicie? Muszę na jakiś czas to przynieść. Tego nie dam mu, bo to jest takie zapasowe. Wiecie, o co chodzi. Chodź, Pimpek. Pimpek. Chodź. No nie wytrzymam. Chodź tutaj, Pimpek. No nie, chodź, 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 chodź. Pyk. Pyk, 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 pyk.
Pyp. No i wiadomo, jakieś problemy z przeniesieniem psa muszą się znaleźć. Nie, nie, nie do tamtego jedzenia. No i mamy. Tu Buda niech sobie żyje. A na razie mamy jego misję z głowy, zbudowanie tego budy. Ale jeszcze mamy jedną jego misję. Jedną misję z głowy, ale drugą jeszcze mamy. W ogóle ta tabliczka dębu się schowa do shulkera. Do tych niepotrzebnych rzeczy na razie. Na większy czas niepotrzebnych. No i żelazny kilof jest potrzebny. A jednak muszę wziąć diamentowy. No i to. I siekiera. No i jedzenie. No i idziemy w tamto miejsce, albo nie. Potrzebujemy jeszcze coś. I to jest to, co zostało mi z tamtego jeszcze odcinka. O czym mówię, wiecie. Fajerwerki. Trudno będzie to zrobić. Serio trudno. Ja takich rzeczy nie umiem robić. Idziemy tam na piechotę na razie. O właśnie do tego, no, na piechotę. Musimy to zebrać. To. Jak myślicie, dam radę? Nie dam rady, 100%, ale na razie mamy jeszcze tam drugą rakietę. Się zabiję na tym bardziej. Patrzcie. Jak to szybko lata. Czemu mi tak mało HP zadało to? Ty, mam lepszy pomysł. Patrzcie na to teraz. Jaki big brain zrobiłem. Bo to na spokojnie upada. Tak o, więc tak. Lecimy tak. Raz. Aż mi będzie sufit nad głową. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz. No i tu już mamy sufit. I teraz muszę je łapać. Okej. Tu musimy już ostrożnie. A dobra, i tak się zbierze spokojnie. Dobra, spokojnie. I szmaragdu blok. Seriously? Okej. Mamy. Teraz wystarczy zrobić tak i tak. No kurde, nie odleciałem. Dobra. I zrobiona misja ta. No i idziemy tam teraz. Mamy szmaragdowy blok. Blok szmaragdu. Idziemy. Jakieś mamy budkę. A tutaj w budce villager. Ja chyba wiem. Pokaż, co tu masz.
On chce pieczone ryby właśnie. To muszę wracać po ryby. Dobra, villager. Zaraz do ciebie wrócę. Idzie od razu noc. Oj, przepraszam was. Idzie od razu noc. Więc wiecie co ogarnę. Spanie. I się najem przed spaniem. I później wyciągnę to, co miałem wyciągnąć. No. Bo już wyciągnę ryby. Ryby. A i od razu przerobię to. Na mini szmaragdziki. Okej, pyk. I potrzebuję tylko jednego szmaragda. Więc większość mogę schować. Pyk. I mam. I ładnie. Ładnie, ładnie. Mam jeden szmaragdzik. Idziemy spać. A jak wyjdę z łóżka, wracamy i idziemy na dół. A nie usmażymy w piecu, bo nie mam węgla. Mówiłem. A teraz pewnie się pytacie. A wiecie. Musimy trochę wydłużyć filmiki. Dobra. No siema, stary. Tak, mam do ciebie deala, no właśnie tego. Dziękuję. Stary. Nie mogę tego zjeść, no sorry. Muszę to psowi dać. On jest najedzony już. Dobra. Damy mu kiedy indziej. W jakimś tam odcinku. Damy mu to jedzonko. Tylko schowajmy niepotrzebne rzeczy już na dzisiaj. W ogóle ten kilof. No. Tak, siekiera, tyk. Kilof i kilof, tyk, tyk. Jedzenie, wiecie po co. Tyk i w ogóle zapomniałam ściągnąć elitry. Tyk. I tak. To, to i to. Te rzeczy, no. To wiadomo, elitry w jakichś momentach są potrzebne. Pieczoną rybę też mi będzie potrzebna. No. I jakby no. Było to na tyle w tym odcinku. XD. Żegnam się z wami, bo zrobiłem to, co miałem, czyli budę dla pieska i tamto. Żegnam się z wami. No i na razie.